Hejka huncwoci, witajcie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z T B R-em na październik, czyli już takim bardziej jesiennym. Lato się skończyło, ale przychodzi właśnie ten czas, który jest idealny na czytanie, ponieważ coraz szybciej nastają wieczory, jest zimno na dworze, więc idealne miejsce to kanapa, łóżko, fotel, ciepły kocyk, ciepła herbatka, kawa, gorąca czekolada i oczywiście do tego książka. I tak jak każdego miesiąca, T B R na ten miesiąc zostaje wybrany przez Bookopoly, czyli grę, na której znajdują się różne takie kategorie, czy to właśnie gatunek literacki, czy pewien motyw w książce, czy też kolor okładki i na podstawie tego będę wybierać cztery książki właśnie na październik. Jeśli widzicie ten filmik pierwszy raz i nie wiecie, o co dokładnie chodzi w tej grze, to tutaj do góry pojawi Wam się filmik z pierwszej części oraz w opisie podlinkuję Wam link do tego filmiku, aby po prostu tutaj nie przedłużać. Jeszcze zanim przejdę do rzucania kostkami, to chciałam tylko poinformować, że zaczyna się październik, a więc zaczynam studia, dodatkowo mam pracę, no i jeszcze dodatkowo mam życie towarzyskie, rodzinne i też książkowe. I właśnie ze względu na to wątpię, żeby filmiki pojawiały się dokładnie w niedzielę, tylko po prostu będą się one pojawiać raz w tygodniu, ale w który dzień to zależy po prostu od mojego wolnego czasu, kiedy będę miała okazję nagrać filmik oraz go zmontować i najczęściej będę Was po prostu informować o tym na Instagramie, więc jeśli jeszcze mnie tam nie obserwujecie, to link do Instagramu również zostawiam w opisie, a teraz zapraszam Was już na mój T B R. Pierwsza książka to audiobook, więc bardzo z tego powodu się cieszę, ponieważ raczej będę miała mniej okazji do czytania tak bardziej fizycznie, żeby usiąść oraz chwycić za książkę, a audiobook zawsze przy różnych aktywnościach, czy to przy sprzątaniu, czy będąc na mieście i tylko założymy słuchawki, można słuchać. I zdecydowałam się na Dorośli. Jest to książka, która jest dość cieniutka, ona ma chyba sto czterdzieści cztery strony, więc jest naprawdę cieniutka, ale zdobywa również wiele pozytywnych opinii. Ja jeszcze nie poznałam twórczości tej autorki, więc będzie to moje pierwsze spotkanie właśnie z tą autorką i postanowiłam właśnie zdecydować się na Dorosłych, ponieważ jest to historia, która opowiada o takich relacjach rodzinnych. Mamy tutaj zazdrość, poszukiwanie siebie oraz brak miłości. I coś czuję, że ta książka może być właśnie tak bardzo emocjonalna, taka, która mnie wewnętrznie poruszy, a ja uwielbiam właśnie takie książki, które wywołują we mnie emocje, które powodują, że ja coś czuję, a nie, że czytam jakby bez zaangażowania emocjonalnego. I dlatego stwierdziłam, że chcę właśnie posłuchać jej w audiobooku, ze względu na to, że jestem też ciekawa, czy audiobook wywoła takie same emocje, jak gdybym czytała książkę, więc to też będzie taki mój mały eksperyment. Mamy tutaj dorosłą kobietę, która już dochodzi do tego wieku średniego i marzy tak naprawdę o macierzyństwie, aby być matką, ale niestety nie ma stałego partnera, więc jestem prawie że pewna, że ta książka właśnie będzie kręcić się wokół tego macierzyństwa, wokół niespełnionych marzeń. Nie chcę też dalej czytać opisu, więc nic więcej na ten temat Wam nie powiem, ale na pewno jeśli przesłucham to we wrap-upie październikowym, Wam o niej trochę więcej opowiem. Tym razem Bookopoly wybiera mi naprawdę świetny T B R, ponieważ drugą książką jest książka z wolnego wyboru, więc sama mogę sobie podejść do biblioteczki i wybrać jakąś książkę i zdecydowałam się na Przewodnik dla damy po halkach i korsarstwie. Tak, jest to długi tytuł, dlatego musiałam go przeczytać, ponieważ ja zawsze zapominam i zawsze mówię też poradnik zamiast przewodnik, ale tym razem jest i powiedziałam dobrze. A zdecydowałam się właśnie na tę pozycję ze względu na to, że jest to chyba najdłużej stojąca książka, premiera książkowa tego roku i stwierdziłam, że nie, że no muszę w końcu to przeczytać, ponieważ ona już tak patrzy na mnie z tej półki i przeczytaj mnie, przeczytaj mnie, Sandra, przeczytaj mnie. No to przeczytam Cię, mam nadzieję. A sama treść książki również mnie intryguje, ponieważ mnie pierwsza część nie zachwyciła, nie byłam jakoś do niej przekonana i też nie zrobiła na mnie właśnie dobrego wrażenia. A tutaj wydaje mi się, że to może być coś interesującego, ponieważ temat kobiet w dawnych wiekach, w dawnych latach bardzo mnie interesuje, jak one się rozwinęły, jak one walczyły o swoje prawa. I właśnie tutaj mamy młodą kobietę, która chce studiować medycynę, zostać lekarką i na przestrzeni tej historii też chce się dostać na praktyki do szpitala, ale wiadomo, że w tych latach, w których ona żyje, kobiety nie miały takich możliwości i no, została ona również przypisana, przypisana pewnemu mężczyźnie. Więc jestem ciekawa, jak ona rozwinie swoją historię i czy uda jej się dopiąć swego. A poznając ją oraz jej charakter w pierwszej części, to jestem pewna, że jej się to uda. Trzecia książka na moim T B R-ze to ma być poradnik i zdecydowałam się na Jak mniej myśleć dla analizujących bez końca i wysoko wrażliwych.
I ja mogę się przyznać, że jestem osobą, która naprawdę bardzo dużo analizuje i która bardzo dużo myśli, aż za dużo, więc jestem ciekawa, czy ta książka coś mi pomoże, jakby oczyści mnie od tych wielu myśli, um, które mam dziennie, każdego dnia, każdej nocy, wszędzie. I jakby wiecie, ja już w sumie czytałam jedną książkę z tej serii i jakby nie zachwyciło mnie to. Jakby czuję tak wewnętrznie, że chyba te poradniki nie są dla mnie, że jakby okej, ja je mogę przeczytać, ja mogę zapamiętać i ja mogę wiedzieć, co trzeba zrobić, ale jakby nie przekonuje mnie to aż tak bardzo, że to się uda. Nie wiem, jakie Wy macie podejście do poradników. Napiszcie mi w komentarzu, czy Wy czytacie poradniki, czy zmieniły one Wasze życie, Wasze spojrzenie na świat, ponieważ no, może jednak się przekonam do tego rodzaju książki i może właśnie w tym miesiącu przeczytam właśnie tę, skoro jest na moim T B R-ze. A o ostatniej książce na mój T B R decydują moi obserwatorzy z Instagrama. Więc jestem również ciekawa, czy byliście wtedy dostępni i czy zagłosowaliście. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu, będzie mi naprawdę bardzo miło, jeśli Was tutaj również zobaczę. I ciekawe, czy wygrała Wasza książka, ponieważ aktualnie jest pięćdziesiąt trzy na czterdzieści siedem procent i wygrywa Wszystkie kolory moich wspomnień. I jeśli pamiętacie mój filmik o premierach, to mówiłam Wam w nim, że jestem tej książki ogromnie ciekawa, więc też się cieszę, że zdecydowaliście się właśnie na nią, abym właśnie ją miała na oku w tym miesiącu, ponieważ czuję, że to będzie również bardzo emocjonująca książka i mam nadzieję, że właśnie dlatego ją wybraliście, ponieważ znacie mój gust czytelniczy. Mamy tutaj młodą bohaterkę, której matka popełniła samobójstwo, która walczyła z depresją i ona teraz ma wrażenie, że jej matka przemieniła się w ptaka. Dziewczyna rusza na Tajwan, aby poznać swoje korzenie rodzinne oraz odkryć pewne sekrety. I właśnie w trakcie tej drogi poznaje ona wiele różnych takich historii z przeszłości ich dziadków oraz zaczyna nawiązywać nowe znajomości. Jestem naprawdę ciekawa tej książki, ponieważ zapowiada się ona naprawdę intrygująco i widziałam naprawdę wiele pozytywnych opinii na temat tej książki, dlatego mam nadzieję, że ona mi się również spodoba, ale Tym razem podchodzę do niej bez jakichkolwiek oczekiwań. Nie chcę jakby sobie robić wielkich nadziei, ponieważ wiem, że zazwyczaj tak po prostu to nie wychodzi. I to by było na tyle w tym filmiku. Jeszcze raz pokażę Wam tutaj mój T B R, tym razem taki trochę malutki, ponieważ no jedna książka to audiobook, więc jej tutaj nie mam. Ale mam nadzieję, że ze względu na to, że są to nawet dość krótkie książki, to właśnie uda mi się je przeczytać w październiku. Dajcie znać w komentarzu, jakie książki Wy macie w planach w październiku. Ja bardzo chętnie je przeczytam, a jeśli filmik Wam się spodobał, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę oraz zostaniecie ze mną tutaj na dłużej i dacie subskrypcję. A ja Wam życzę udanego następnego tygodnia samych pozytywnych książek. Cześć!